Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was w prasówce.
W ogóle Poland.
<laughs> Ja się jakoś zawieszam zawsze.
No wiem.
Nie pozna nikt twarzy twej, więc plotkuj, oszkaluj i opluj.
Kochani nasi najdrożsi, czas na kolejne przygody pani Edyty Górniak.
Co nowego u Skubiego?
Jak pamiętacie zapewne jej głośne e, wyznanie, że ona póki żyje się nie zaszczepi.
Tak było.
Piękne słowa. No i po prostu teraz, tak, tak, teraz po prostu trochę, e, ona nie ulega temu oczywiście, jakby, bo nie.
Klasyk. No oczywiście, że tak. Ona jest wolną człowieczką.
Tak, panu. Trochę jej to przeszkadza wszystko, bo ona wrzuciła, że no, chciałaby pojechać do Grecji. O, wiecie, no tęskni za Grecją, wrzuciła zdjęcie z Grecji, że była kilka lat temu e, i napisała, nie wiem jak wy, ale ja chcę do Grecji.
O.
I ogólnie tak, o, sad emoji, wiesz, no o.
O.
No i ludzie jej tak odpisali na przykład, my chcemy koniec wojny, a nie żadnej Grecji. Myślmy i róbmy coś dla innych, a nie tylko swojej dupie w Grecji. O.
O.
No i, i tak to leci po prostu. No widzicie, prawdziwe dramaty ludzkie, no, no.
O.
Ale to nie koniec. Ponieważ wraca dramat z Justyną Steczkowską i z koncertem w T V P. Tak.
Jeśli ktoś nie wie, to tutaj ma link do prasówki.
Ze dwa tygodnie temu, ja uwielbiam to w ogóle, bo to my o tym mówiliśmy ze dwa tygodnie temu i pamiętam, że obie panie w tych swoich wypowiedziach internetowych stwierdziły, że to już jest ostatnie słowo.
Tak. Koniec. Mhm, już nie zabierają głosu.
Dlatego Edyta Górniak teraz o tym mówi.
Ona jest znana z konsekwencji swoich działań.
Tak, zdecydowanie. No po prostu nie może przeżyć, nie może przeżyć tej sytuacji. I porozmawiała sobie z Super Expressem i powiedziała tak.
Mhm.
Nigdy nie zrozumiem, dlaczego Justyna zaatakowała innych artystów w chwili, kiedy wszyscy powinni się jednoczyć. Jedni wykonawcy koncertu wynegocjowali stawkę, którą przekażą dalej, inni z tej stawki zrezygnowali i ten wkład pomocy liczy się dokładnie tak samo. Jednak nikt inny, prócz Justyny, nie zabiegał o poklask za to i tylko to nas różni.
Nie, nie wiem, jest chyba parę różnic jeszcze innych, ale no mniejsza o to.
Ale to jeszcze, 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 to jeszcze nie koniec.
Jeszcze to nie koniec.
Najlepsze jest przed nami cały czas, przygotujcie się.
No. Okej.
Mhm, mhm.
Jej ton, najpierw agresywny, a potem cyniczny, posłużył głównie, jak się potem przyznała, do autopromocji i promocji jej nowej muzyki. To wręcz szokujące. Sposób, w jaki wykorzystała ogromny smutek i emocje ludzi z pełną premedytacją, wprowadzając opinię publiczną w błąd, jakoby koszty były zyskiem.
Przypomnijmy, chyba trzydzieści trzy tysiące Edyta Górniak, to były koszty jej występu kilku piosenek.
Tak.
Było bardzo nieetyczne. To nie powinien nigdy być sposób na, we- na rywalizację o nagłówki.
Powiedziała Edyta Górniak kilka tygodni później, komentując sprawę dla tabloidu.
Tak. Dla tabloidu jeszcze Super Expressu.
My mamy e, specyficzny stosunek do obu pań, ale no, girl, muszę przyznać, że przynajmniej e, Jusia, ty jak napisała, że to było ostatnie słowo, to jestem pewien, że ją korci. No bo kogo, słuchajcie, kogo by nie korciło, ale powiedziała, że ostatnie słowo.
No oczywiście, że tak. Kogo by nie korciło?
Edzia nie zna ostatniego słowa.
Nie.
Edzia nie zna ostatniego słowa i uwielbiam, że Edzia oczywiście klasycznie zawsze jest tą dobrą duszą, dobra energia, wymieniajmy się czakrą i tym wszystkim, po czym wszystkich wrzuca pod autobus, tak?
Tak, skrzywdzoną. Mhm.
E, Maryla Rodowicz, stara schorowana, pieniądze, pamiętacie, jak Maryla się wkurzyła?
<laughs> Tak, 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 tak.
Steczkowski przez kilka tygodni nie da odpuścić po prostu za to i jeszcze wkopuje ją, że ta się przyznała, że to zrobiła dla autopromocji, chociaż nigdy Steczkowska niczego takiego nie powiedziała.
Nie. Nic nie powiedziała takiego.
Słuchajcie, żebym ja Steczkowską bronił, do czego my dożyliśmy, kurwa?
<laughs> No.
Girl.
Young Leosia niedawno postanowiła powiększyć sobie piersi, o czym dała znać na stories, bo dała zdjęcie ze szpitala, z koleżanką i e, napisała
Widzę, że mega się nie martwicie mi się, nic złego się nie stało, powiększałyśmy z Lilą piersi, jesteśmy już po operacji, czujemy się dobrze i przede wszystkim bardzo szczęśliwe.
I tak naprawdę tyle by było i
Trochę kocham to, że dożyliśmy takich czasów, gdzie po prostu idę z koleżanką sobie powiększyć piersi.
tak.
To są, to, to, to jest, wiesz, coś takiego w stylu idę na kawę, czy idę na shopping, idę z koleżanką powiększyć piersi.
Myślę, że trochę większa jest ta operacja jednak niż...
Nie wiem w sumie.
E, wydaje mi się, że tak.
Nie wiem, nie próbowałem.
No i wiecie, i każdy, okej, dobra, napisałaś, dobra stara, no jakby żyjemy dalej, wszyscy są ważniejsze rzeczy do roboty.
Dzięki za info.
Ale obudził się Jan Śpiewak i Janek Śpiewak postanowił e, zabrać głos w sprawie piersi, pierwsi, pierwszy. Postanowił zabrać głos w sprawie piersi Young Leosi, tych powiększonych.
Young piersi. Szczególnie Young teraz, już teraz to co dopiero ja.
Teraz ja...
Young, Young piersi.
<laughs>
Tymczasem w Polsce dwudziestotrzyletnia niezależna raperka Głos Pokolenia dzieli się swoje, ze swoją rzeszą obserwujących, że jest szczęśliwa, że zrobiła sobie piersi. Nic dawno tak przykrego nie widziałem. Strażniczka dyscypliny kapitalizmu, żeby się potem cały ten biznes fitness, buty, cateringi się kręciły. Co młode dziewczyny mają myśleć o sobie po takim stories?
Pyta Janek. No i młode dziewczyny postanowiły zabrać głos, powiem wam. Na przykład.
Czasem zasunie mizoginią, to aż skarpetki spadają.
Albo
Ale czy trzeba w tak lekceważący sposób komentować wybór kobiety do tego, co robi ze swoim ciałem? Zakładam, że nie powiększała tych cycków jak wieniawa na Bali u szamana w koszmarnych, niebezpiecznych warunkach, czy coś w tym stylu.
czym się zajmowaliśmy, tak, zapraszamy do tego wideo.
Tutaj gdzieś macie.
Albo na przykład.
Nie podoba mi się obwinianie młodej dziewczyny za to, jaki przykład daje innym młodym dziewczynom i jednocześnie zapominanie, że to nie ona jest winna szkodliwym standardom piękna, w jakich wszyscy żyjemy.
To, no, to raczej trzeba się zwrócić do mężczyzn i patriarchatu.
I takich opinii było więcej, to jest tylko kilka aktywistek z Instagrama, no ale ja się dziwię. Ja się, powiem ci, Grażyna, dziwię.
Ja myślę, że wiecie, o co chodzi.
Zazdrosny jest po prostu.
Zas- po pierwsze, <laughs> znaczy może teoretycznie, ale nie zrobił, bo się no wstydzi się pewnie.
Sam se cycków zrobić nie może? No, ale nie zrobił. A dlaczego nie zrobił cycków? Wstydzi się cycków.
Wstydzi się cycków. Ale poza tym ja bardzo się dziwię temu, bo jakby chyba mężczyźni są po to, żeby oceniali wygląd kobiet, to po pierwsze. Po drugie, żeby mówiły, mówili kobietom, jak mają żyć i co mają robić ze swoimi ciałami. I po trzecie, żeby pisali publicznie o y, cyckach y, innych kobiet nieproszonych.
Po pierwsze, to zawsze się ludzie przyczepią. Tak, jak powiesz, że mm, słodkie cycuszki, to źle.
Źle.
Jak powiesz, że po co cycki robiła, to źle.
Źle.
Wszystko źle po prostu. Kochani, o co tutaj chodzi?
Wszystko źle.
Ja nie rozumiem. Dla mnie osobiście to ja mam na to wyjebane. Jak pewnie się domyślacie.
Ja też.
Jak dla mnie to każdy może sobie chodzić każdego dnia, robić jakieś kolejne operacje, albo jakieś zabiegi, albo cokolwiek innego przeszczepy i mnie to w ogóle nie interesuje.
Niepodobnie.
Staram się zrozumieć argument, że e, młodsi, nie wiem, widzowie czy coś. Kurde, no nie wiem, no jakby, no trzeba mieć też trochę rozumu. Ja żyję w przekonaniu, że każdy jest inny, każdy jest wyjątkowy i każdy decyduje o sobie. To, że, nie wiem, masz mniejsze cycki czy większe, to nie znaczy, że jesteś lepsza, a jeżeli akurat ci te mniejsze cycki przeszkadzają, chcesz mieć większe, no to jaki problem? Jeżeli masz większe cycki, chcesz mieć mniejsze, albo nie chcesz mieć cycków w ogóle, to sobie po prostu je <laughs> odetnij i po prostu żyj sobie jak chcesz, no co mnie to obchodzi?
I masz kasę do tego i możesz. No ale Janka to obchodzi. No i on jeszcze to porównał tutaj, wiesz, do złego kapitalizmu i wszystkich złych rzeczy, które się wydarzały.
No bo
To wszystko się działo w tych silikonach Young Leosi. Wszystko tam jest zawarte.
to one, to one takie duże są?
No ja nie wiem, ja nie widziałem ich, nie interesowałem się, mówiąc szczerze.
Okej, no nie wiem, może po prostu, nie wiem, się ten zagalopował trochę. Może tak, wiesz.
Myślisz?
Nie. <laughs> Słuchaj, najważniejsze, że Young Leosia yy, ma wyjebane.
<laughs> Tak.
Yy, jest szczęśliwa ze swoimi Young Young piersiami i po prostu jakby chill, pije coś tam ze szklanki
Tak. Tak.
Bacardi w klubie ze szklanki.
i żyje sobie, nie, w tej yy, dżungli, czy gdzieś tam.
W dżungli to jest Jungle Girl.
Jungle Girl, moje kwiaty z Kali, Amsterdamu i Hiszpanii.
Dobra dziewczyny, no to może dacie znać, co wy uważacie o Young Young piersiach i ogólnie o tej całej sytuacji.
Czy można, czy nie można?
Może tak czy nie?
<laughs> Tak czy nie, po prostu. Trzeba to rozstrzygnąć.
Dominik Raczkowski. Coś wam to mówi?
Nic.
Nic nam to nie mówi również, ale jak okazuje się, ten oto pan był w Warsaw Shore. Domyślam się, że w jakiejś jednej z ostatnich edycji. Jak wiecie, my już od jakiegoś czasu nie oglądamy, gdyż yy, nie oglądamy i po prostu nie znamy osobistości, ale yy, bardzo dużo tutaj się yy, Państwa rozpisywało w internecie, więc postanowiliśmy po prostu zagłębić naszą wiedzę.
Tak, nie znam tej osobility.
Wiecie, nigdy nie jest za późno, żeby się uczyć.
Oczywiście, że tak.
Niektórzy uczą się całe życie.
Ja się cały czas czegoś uczę. Bez przerwy. Ja się uczę w mieszkaniu, ja się uczę w samochodzie, kiedy jadę, ja się uczę w samolocie, kiedy lecę. Ja się cały czas czegoś uczę.
Jak się nie uczę tego, co mam powiedzieć, to się uczę tego, co będę chciał kiedyś powiedzieć. I wydaje mi się, że warto w związku z tym, więc czytam jakąś książkę. Jeżeli nie, to siedzę i uczę się języka, nowe słówka. Cały czas się czegoś uczę.
Słuchajcie, dwudziestego marca tutaj Pomponik podaje, że do sieci trafiła informacja, że owy Dominik e, zmarł. Na jego Instagramie pojawiła się stories, pojawiło się stories, że cześć, nie wiem jak wam to napisać, więc napiszę prosto.
Mhm.
Dominik jakieś czterdzieści minut temu miał wypadek. Potrącił go samochód na pasach. Po wydarzeniu odzywał się, komunikował, choć mówił, że nie może się ruszyć, bo go wszystko boli i nic nie czuje od pasa w dół. E, okazuje się, że przy tym wypadku e, byli świadkami jacyś znajomi Dominika i on tuż po tym wypadku przytomny przekazał tym znajomym swój telefon, aby relacjonowali, co się z nim dzieje.
Mhm. Okej.
Okej, no to już zaczyna się dziwnie, ale będzie tylko dziwniej, przygotujcie się na to. Jego znajomi następnie na tych stories poinformowali, że operacja nie przebiegła pomyślnie i e, owy przyjaciel zmarł. No i wszyscy byli tacy, o, okej. Wszystkie zdjęcia na jego profilu znikły, została dodana czarno-biała fotografia, zaczęły się sypać jakieś kondolencje, e, oficjalny mm, profil na Instagramie Warsaw Shore, tam jakiś wrzucił na stories, że ogólnie e, śpi słodko aniołku, Ewelona też zabrała głos.
Tak.
I to dalej zaczęło się jakby coraz więcej po pierwsze szerować i coraz, coraz więcej jakby tam e, rozpisywać na jego profilu. No i niedługo później pojawiła się na owym profilu klepsydra z informacją, kiedy odbędzie się pogrzeb, gdzie i co i jak. Pomponik postanowił zadzwonić do parafii świętego, Ju- świętego Józefa w Katowicach i usłyszał coś takiego.
W najbliższą środę nie mamy zaplanowanego pogrzebu Dominika Raczkowskiego. Pierwsze o tym słyszę, prawdopodobnie musiał pan zostać wprowadzony w błąd.
Mhm. A rozumiem, że tam to jest ta parafia, w której miałoby się odbyć ten Mhm.
Tak, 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 tak. Mhm. No i zaczęły się ogólnie spekulacje tworzyć różne.
No.
E, szczególnie, wiecie, to było ciekawe, ponieważ konto tego Dominika na Instagramie było prywatne, obviously, jak tego typu konta, ale pomimo jego śmierci, każdy, kto poprosił o dostęp, to po chwili go otrzymywał, czyli po prostu
Ktoś tam siedział na bieżąco i po prostu klikał.
i, i, do, i tak klikał, żeby zwiększyć mu follow, gdzie nie żyje.
Na Insta.
Jedna z internautek napisała:
Dominik żyje. Jest potwierdzona informacja przez jego rodzinę i znajomych. Wymyślił swoją śmierć dla zasięgów na Instagramie. Taki pogrzeb w takim miejscu nie istnieje. Jak napisałam mu prawdę, to od razu mnie zablokował. Proszę o nierozprzestrzenianie fake informacji.
pozdrawiam.
Pozdrawiam również.
<laughs> Smacznej herbatki. Na to wszystko Instagram Dominika kontynuował swoje stories.
Okej.
Mm. I pojawiły się kolejne informacje kierowane do, do wszystkich ogólnie, podważających wiarygodność, tak?
Mhm.
Czyli między innymi do tej oto pani, co przed chwilą przeczytałem.
Co nas pozdrowiła.
Tak, tak. I było tam napisane na przykład tak.
Rozumiemy, że możecie mieć różnorakie odczucia i podejście do tej sytuacji, ale w imieniu bliskich osób prosimy o zaprzestanie prób kontaktu z Dominika bliskimi. Naprawdę w tej sytuacji ostatnią rzeczą, jaką potrzebujemy jako bliscy, to liczne telefony i złośliwe komentarze. I jeżeli nie potraficie uszanować sytuacji, to chociaż darujcie sobie komentarze, które są nie na miejscu w danej sytuacji, a swoje zdanie zostawcie dla siebie, bo po ludzku nie wypada o zmarłych albo dobrze, albo wcale.
Amen.
No jak ja bym coś takiego wpadł na coś takiego, no to bym pomyślał sobie, kurde, co oni prześladują jakąś rodzinę zmarłego po prostu celebryty.
No hejtery. Jak zwykle.
Naprawdę, ale bym tak sobie szczerze pomyślał.
Jeszcze raz, jakby było tego mało, ostatni raz dementujemy i odnosimy się do jakichkolwiek zarzutów. Profil Dominika na Facebooku może widnieć jako aktywny, ponieważ jego mama została upoważniona przez niego w wypadku śmierci. Dostała kod do zalogowania na komputerze jego kontem. Z telefonu Dominika nie można używać Facebooka.
Ewelona, tak jak wspominałem, złożyła kondolencje i napisała, że kurde, no szkoda. Po jakiś, jakimś czasie, bo to wszystko się działo po prostu w czasie rzeczywistym, wiecie, i ci wszyscy próbowali się dodzwonić, dowiedzieć i zamieszanie.
Tak, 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 tak.
I nagle zaczęły znikać te kondolencje tych Ewelon i tych M T V i tych wszystkich takich osób, powiedzmy, znanych.
No.
I Ewelona w końcu dodała nową storkę, gdzie napisała:
Kurde, mam pewne info, że podobno żyje. Jeżeli to prawda, to mega słaba zagrywka. Za takie rzeczy według mnie jednak się nie żartuje.
Za takie rzeczy według mnie też się jednak nie żartuje.
za takie rzeczy według mnie jednak się nie żartuje.
Według mnie też.
Według mnie się nie żartuje za takie rzeczy.
Według mnie też nie.
Dobrze, Ewelona, zgadzam się z tobą.
Jak dowiedziałam się, że pogrzebu nie ma, że są podobno potwierdzone informacje od jego mamy i siostry, że żyje, to pierwsze co pomyślałam to kurde, masakra, totalna żenada, z takich rzeczy się przecież nie żartuje.
No trudno się nie zgodzić z Eweloną.
Trudno się nie zgodzić z Eweloną.
To jest mądra kobieta, ja lubię.
To jest tak, tak, tak.
Po kilku dniach Dominik zmartwychwstał, wrzucił na swojego YouTube'a filmik zatytułowany Zrobiłem was w chuja. Przyznał się do sfingowania własnej śmierci.
Ale nas zrobił.
Ach!
Gacia.
Prankster!
<laughs>
A, mamas!
Miał on pretensje, że uwierzono mu na słowo. Jak twierdził, chciał pokazać, że influencerzy nami manipulują.
Zrobiłem was w bo daliście się w chuja zrobić. <laughs> Piękne, piękne, piękne zdanie.
Piękne zdanie.
W ciągu dwunastu godzin po opublikowaniu przeze mnie trzech niczym niezweryfikowanych story, storek z wymyśloną historią, praktycznie cała Polska mnie uśmierciła, nie mając żadnych dowodów, nie mając artykułu o jakimkolwiek wypadku.
To jest moje motto.
Jaki miałem cel w tym wszystkim? Wzięliście udział.
W eksperymencie społecznym.
Wow! Cała Polska, cała Polska się zajmowała.
Cała Polska tym żyła. My też słyszeliśmy w Hiszpanii tutaj o tym.
Tak, cała Hiszpania też z tym żyła.
Cały świat. Czyli tak.
Gdy y, przez kilka dni wiele jakby portali i osób ogólnie próbowało się dowiedzieć, to cały czas na tym profilu, nie wiem, mama czy ktoś, czy on sam, informowali, żeby dali spokój i przestali prosić i pytać o cokolwiek, ponieważ to nie wypada.
Mhm. Tak, już są żałoby.
Po czym on y, po kilku dniach mówi, że nikt tego nie zweryfikował i to jest ich wina.
Bo ludzie weryfikowali, na co są dowody, ale nie mogli,
Ale nie mogli, bo on prosił, żeby nie weryfikować.
więc miał pretensje, że nie weryfikowali, skoro weryfikowali i tak.
Tak, tak, tak.
Mm.
Kontynuując.
No.
Wystarczy smutna storka, zagranie na emocjach, wzbudzenie współczucia i łykacie wszystko jak pelikan. Gdybyście nie łykali tego wszystkiego, to influencerzy by tego nie wykorzystywali.
<laughs> Co on pierdoli?
I co w związku z tym? Nic, po prostu wyszliście na debili. Zostaliście pozbawieni krytycznego myślenia i zostaliście pozbawieni.
Rozum.
Czuję się pozbawiony rozumu.
Czuję, ja już od dawna, słuchajcie.
Ja, ja również, ja również. Dominik, to nie jest nawet twoja zasługa, to już się wydarzyło wcześniej.
Więc wirtualne media poprosiły panią Agnieszkę Odachowską, czyli P R manager Paramount Global, do którego należy M T V, gdzie jest...
Warsaw Shore, mhm.
Tak, dokładnie. No poprosili o stanowisko i ona powiedziała tak.
Stanowczo potępiamy zachowanie Dominika, które nacechowane jest arogancją i hejtem, co w dzisiejszych czasach jest szczególnie naganne. Trudno nazwać to niesmacznym żartem czy eksperymentem. To przejaw skrajnego braku odpowiedzialności i wyobraźni.
Ale się pani uczepiła.
Ale wiecie co? Nie zna się na żartach, nie?
Nie zna się na żartach.
Nie zna się na żartach.
Pewnie sama została wrobiona w to i teraz po prostu mówi, że wcale nie, a na pewno było tak.
Tak, no. Z, z, tak, tak, po prostu głupia. <laughs> Co tutaj właściwie więcej dodać? No ja, wiecie, ja żyję dla takiej historii, bo mam nadzieję, że rodzice są dumni, że rodzina jest dumna.
Ja też żyję dla takiej historii. Tak. Zwłaszcza, że została wplątana jeszcze w całą historię.
Tak, tak.
Mhm.
Myślę, że fajnie będzie o tym rozmawiać przy następnych świętach, jakimś stole świątecznym.
<laughs> Tak, ale było fajnie.
Fajnie było, jak...
Prawda, mamo?
<laughs> Fajnie było, jak udawałem, że nie żyję. Słuchajcie, teraz poda- podzielmy się opłatkiem.
<laughs>
Tak się dzieje po prostu, no nie?
Że co, że ludzie zmartwychwstają? No dzieje się tak, nawet są takie święta.
I... Tak? A Wielkanoc? No i co?
No właśnie.
Każą nam świętować, zmartwychwstaje, a później mówią, że zmartwychwstawać nie wolno. Bez sensu.
Właśnie, przecież wolno. Dominik zmartwychwstał na przykład.
Może, a właśnie, a były jakieś doniesienia, że w związku z tym, że wszystko się już rozpada na tym świecie, to nowy Jezus przyjdzie. A może to Dominik w tych klapeczkach, to jest ten nowy Jezus.
Tak, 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 ja w to wierzę.
Nie, nie? Na, Jezus na miarę Polski.
Tak, ja w to wierzę.
Po pierwsze czepialstwo, po drugie zazdrość, po trzecie brak poczucia humoru, to jest standard u wszystkich, a po prostu może być fajnie, może być cool, jazzy i zabawnie, prawda? Prawda, Rybuś? Rybuś wie coś o tym. I nie tylko Rybuś coś wie o tym.
Nitrozyniak na przykład wie coś o tym.
Czekaj, czekaj, czy to nie ten koleś, co jakieś dwa lata temu mówił, że kobieta ważąca więcej niż pięćdziesiąt kilogramów to waleń?
Tak, to ten, to ten sam, to ten sam.
Coś takiego było. A, okej, tak, okej.
To teraz też zabłysk, wiesz?
Tak?
Tak.
Czym?
Tym.
Kurwa, to bym chyba kogoś zgwałcił.
Co? No co, no nie idę siedzieć, nie? Zawsze chciałem wiedzieć, jak to
Wiesz, co ci powiem na to wszystko?
No.
Wiesz, co ci powiem na to wszystko?
No.
Krótko. I'm alive.
Yeah. <laughs>
Ah.
Podobnie zabawna historia na podobnym poziomie wydarzyła się, mój drogi, w stacji T V N, w programie Kuba Wojewódzki Show.
Show? Lubię taki, to jest taki zabawny program, słuchajcie, oglądaliście kiedyś.
Pro, tak.
Ja się jest zabawienie, nie?
Fajnie, fajnie tam właśnie o piersiach się rozmawia, o tym, kto z kim sypia.
Co?
Takie fajne temaciki.
Życie.
No i tam gościnią była Karolina Korwin-Piotrowska. No i został opublikowany taki na Instagramie Kuby Wojewódzkiego zapowiedź taka, od której wszystko się zaczęło.
Zapowiedź.
I my teraz publikujemy na prawach prawa cytatu, więc T V N-ie proszę zostawić ten cytat w spokoju, bo takie jest polskie prawo, żyjemy w Polsce. Właściwie nie żyjemy w Polsce, ale obowiązuje nas polskie prawo.
Tak.
Przyszłam tutaj po osiemnastu latach i widzę, że zrobiłam bardzo duży błąd, za który mogę tylko siebie przeprosić. Niestety nic się nie zmieniłeś. Dalej jesteś głupim ciulem i debilem sześćdziesięcioletnim. I nawet twoje ojcostwo tego nie zmieni.
Media połknęły szybciutko haczyk i pojawiło się mnóstwo informacji na temat: mój Boże, Karolina, jesteś taka dzielna, tak dobrze zrobiłaś, albo Karolina, jak śmiałaś tak zrobić, jesteś sama hejterką. Karolina zresztą sama udostępniała e, takie komentarze, między innymi Michała Wiśniewskiego czy Blanki Lipińskiej. My wtedy byliśmy, z tego co pamiętam, na jakiejś wycieczce.
Na ostatniej wycieczce byliśmy.
A, to tutaj możecie zobaczyć.
I tak właśnie coś tak tam to trochę śmierdziało, bo to się jakoś wtedy, to już było po tym, no ale jeżeli Korwin sama udostępnia to.
Takie rzeczy, to chyba nie jest aż tak obrażona, wiecie, a wyglądało na to, że jest tak obrażona. Także nam to coś śmierdziało i dlatego też my nie wrzucaliśmy, ponieważ wiecie, no T V N nam nie zapłacił za promocję programu, także po prostu nie uczestniczyliśmy w niej. Nie wiem, może innym zapłacili. Przyszedł wtorek, czyli dzień programu, no i sprawa się rozwiązała. Wszystko jest nagrane na TikToku z dziś L sześć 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 Evil, także my udostępniamy tego TikToka, oczywiście na prawach cytatu.
To ja powiem tak, przecież masz, ja zaczynam, powiesz, masz świadomość, że to ty jesteś matką chrzestną, że jesteś matką chrzestną chamstwa w Polsce, przecież wiesz o tym. A ty powiesz, kurwa, jesteś chamem tak jak zawsze, coś takiego, dobra? I wychodzisz, musimy to zagrać na...
Ja... A ty musisz, wiesz...
Dobra, ja ci powiem tak, wyobraź sobie, że twoja płyta jest porażką. Nie, nie rób tak, no! Po prostu się przestrasz, a ja...
Ale ja jestem tak przestraszona.
Dobra, możemy? Tomek? Możemy? Chodzi o to, żeby to było normalne grane, tak jakby to był fragment programu. Ja po... Tak, ja powiem, yy, ale Karolina, błagam cię, no czy nie? Dobra, dobra?
Coś spróbujemy, no.
Dobra, na jednym ujęciu. Mogę? Uwaga, powiedz kiedy. Ale przecież zdajesz sobie sprawę, Karolina, że to ty jesteś matką chrzestną chamstwa i prymitywizmu w mediach. Absolutnie. I chyba nie ma wątpliwości, nikt nie ma wątpliwości, kto cię czyta.
Przyszłam tutaj po osiemnastu latach i widzę, że zrobiłam bardzo duży błąd, za który mogę tylko siebie przeprosić. Niestety nic się nie zmieniłeś. Dalej jesteś głupim ciulem i debilem sześćdziesięcioletnim i nawet twoje ojcostwo tego nie zmieni.
Ale przecież... Ale przecież sam, zawsze mówisz, że nie, że nie boisz się pytań. Co narobiłaś? Genialne! Karol, genialne! Chodź, chodź! Dziewczyno, my to w Gdyni pokażemy.
No!
Ty, w kategorii krótki metraż. Ty, ale wiesz co? Mogłaś się kurwa pierdolić od wieku chociażby, no.
Słuchaj, ale to ty robisz szansę sześćdziesięciolatka, nie ja.
Ale fajnie rozrywkowo się zrobiło, słuchajcie.
Fajna, rozrywkowa audycja, kulturalna.
Tak, trochę do, do śmiechu, trochę do płaczu, różne emocje. Co tu dużo mówić, no. <laughs>
<laughs> Nie wiem jak wy, ale ja mam dreszcza. Nie wiem za bardzo, czy z podniecenia, czy z żenady, ale mam dreszcza.
I ciężko zrozumieć intencje Karoliny, która właściwie chyba w tej książce opowiada, jaki show biznes jest okropny.
I o jakichś poważnych sprawach typu mobbing, a tutaj przychodzi...
Po czym idzie ją promować w ten sposób. Mi jest szkoda najbardziej Natalii Nykiel.
A mi nie jest jej szkoda, ponieważ sama poszła do tego programu.
No dobra, to prawda, poszła do tego programu, ale no jakby poszła promować swoją płytę. Okej, mogła wybrać sobie inny może program, chociaż może też nie ma zbyt dużego wyboru, ale też widać było, że jest zażenowana tą sytuacją, przynajmniej mam nadzieję, że była, ale co miała zrobić? Powiedzieć przestańcie to robić? No jakby była w tym wszystkim i musiała jakby ciągnąć, no bo co, miała nagle powiedzieć wszystkim, ej, to jest kłamstwo?
No wiem, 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 wiem.
Nie wiem, no jakby super bawne. Bawię się świetnie, dziękujemy.
I prosimy o więcej.
Tak, więcej, więcej.
Ale to na pewno nie było robione dlatego, że spada oglądalność Kuby Wojewódzkiego non-stop.
Nie, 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 absolutnie nie.
To na pewno nie. To po prostu był bardzo śmieszny, fajny pomysł, który po prostu bardzo doceniamy.
Kochani, dla osłodzenia trochę, proszę bardzo, gazetka.
Twoje imperium na hiszpańskiej ziemi.
Dokładnie, z panem Norbi Borbi na okładce, a skoro pan Norbi Borbi jest na okładce, no to musimy się dowiedzieć, co tam u niego, tak?
Co nowego u Norbiego?
Norbi wyznał nam, że jeszcze nie pożegnał się z myślą o dziecku. Nie jesteśmy tacy starzy. Oj, mamy wywiadzik tutaj.
Niedawno minęła szósta rocznica twojego ślubu. Jakoś uczciliście z żoną ten wyjątkowy dzień?
Pyta kwadrat.
Moja Marzenka akurat tego dnia miała pokaz mody w Warszawie.
Tak, pokaz mody, bo jest fashionistką.
O, lecz gdy wróciła wieczorem do domu.
Uczciliśmy szóstą rocznicę ślubu lampką dobrego szampejna. Było kameralnie, ale my z Marzenką naprawdę bardzo lubimy przebywać w swoim towarzystwie, rozmawiać, oglądać telewizję, po prostu być razem. Nigdy nie nudzimy się ze sobą. Jesteśmy niezmiennie szczęśliwi. Kochamy się tak samo mocno, jak kochaliśmy się na początku naszego związku i to jest dla nas najważniejsze.
Jezu!
Całkiem słodko.
Całkiem słodko w sumie.
Oboje lub...
Intensywnie, ale słodko.
<laughs> No ale wiesz, no, jakby ma... myślę, że Marzenka jest happy.
No skoro tak jest, ja po prostu zazdroszczę, oczywiście.
A co chciałbyś, żebym tak opowiadał?
Tak.
Naprawdę chciałbyś, żebym tak opowiadał kwadratowi?
No raczej. Tak.
Pobraliście się trzynastego marca, a to oznacza, że nie jesteście przesądni.
Hmm.
Hmm.
Wcale, a wcale.
A, a, a.
Chociaż muszę uczciwie przyznać, że gdy zobaczę kominiarza, to się cieszę, bo dla mnie to jest dobry znak.
Bo to trzeba się za guzik złapać wtedy.
Trzynasty. A jak nie ma guzika? To trzeba kogoś, kogoś złapać za guzik.
Kogoś złapać, za, albo Kubę guzika.
A że trzynasty dzień miesiąca, trzynastka może przynieść szczęście. Tak właśnie było w naszym przypadku. Lecz szczerze mówiąc, jeżeli dwoje ludzi naprawdę się kocha, to żaden piątek trzynastego nie będzie im przeszkadzał.
O.
Ja się urodziłem w piątek trzynastego.
Tak było, potwierdzam. Chociaż nie było mnie tam, ale słyszałem.
Co jest dla ciebie najważniejsze w związku, w małżeństwie?
O, to jest ważne, to jest dla, to jest, to jest dla nas ważna lekcja.
O, to jest ważne.
Wzajemne zaufanie to podstawa każdej relacji. Jeśli ludzie je tracą, to nie wróży przyszłości ich związkowi. Oczywiście ważna też jest miłość, przyjaźń, poczucie humoru oraz wzajemna odpowiedzialność za siebie.
To wszystko wymienione, ale najważniejsze zaufanie.
Wszystko wymienione.
My się wykazaliśmy zaufaniem, bo ostatnio się musieliśmy rozstać na trzy dni.
Tak, to było duże zaufanie.
O czym mówiliśmy w podcaście zresztą.
Tak, tutaj jest link.
A receptę na miłość masz?
Uuu, recepta na miłość.
Mmm, ta na miłość. Podaję
Trzeba pójść do apteki i kupić witaminę C, a w zasadzie to witaminę M.
Witamina M.
M D N A M D N A D N A.
M, A, M, D, A.
A tak poważnie mówiąc, o miłość trzeba dbać każdego dnia. Druga strona musi być ważniejsza ode mnie, od moich marzeń i pragnień.
No, słuchaj się Norbiego.
Widzisz? Widzisz? No słuchaj, no. Norbi Barbie.
Jak ty okazujesz swej żonie, że jest najważniejsza?
A?
A jak drąży kwadrat, drąży.
No zawsze drąży, droluje wręcz, tak bym powiedział, ten kwadrat.
Tak. <laughs>
Właśnie dbam o nią każdego dnia. Są kwiaty, miłe słowa, wspólne wyjazdy. Chociaż obecnie już niczego nie można zaplanować, więc jeżeli w ogóle będziemy gdzieś jechać, to zapewne wybierzemy się na spontanie. Żadnych wakacji nie planujemy.
Czy dla ciebie inne kobiety wciąż są gorące? Uuu!
Jak kiedyś śpiewałeś w piosence, czy wystarczy ci żar twojej żony?
Kobiety, to o was, uwaga.
No.
Kobiety na pewno w dalszym ciągu są gorące. Ale mnie wystarcza żar mojej ukochanej Marzenki. W ogóle nie ma o czym mówić. Marzenka była i nadal dla mnie jest najważniejsza.
Słodko.
Ekstra bonus.
Ekstra bonus.
Ekstra bonus, ekstra bonus. Uuu, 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 uuu. Kiedyś planowaliście dziecko. Skończyło się na planach. Czy nadal chcecie je mieć?
Jezu, kwadrat, nie świruj nam tutaj.
Kwadrat. Mm.
Będzie tak, jak ma być. W końcu jeszcze nie jesteśmy tacy starzy. Jeśli przytrafi się nam dziecko, będzie super.
Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy bardzo, ale mnie zaskoczyłeś już tymi pożegnaniem, ale dobrze, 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 bo już musimy się zbierać.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, Kapkunka.
Dziękujemy bardzo.
E, zostawcie lajeczka, zostawcie kciuk w górę, zostawcie subskrypcję, e, komentarze i zostawcie nas w spokoju, bo my już musimy iść dalej.
Zostawcie... Co jeszcze zostawcie? Koniec!
Tak, także dziękujemy i pozdrawiamy buziaczki.
Pa!